Don't forget. Won't forget. I must stop him. Focus. My name is I am Daniel.
Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnych wieczorrorach. Ja jestem Guliasz i gramy sobie w Amnezję. Mroczny obłęd! Czy będziemy dzisiaj błądzić? Czy znajdę rozwiązanie? Czy znowu spróbuję wyważyć drzwi krzesłem? Zobaczymy. Clean Pants Challenge. Pora zacząć kolejną rundę. Kto wygra dzisiaj? Licznik start. Dobra, to co ja tu mogę zrobić? Na pewno nie mogę otworzyć drzwi. Odnoszę wrażenie, że jestem dziwnie pobudzony teraz. Nie wiem czemu. Tu już plądrowałem. Tu nic ciekawego nie było. Hol wejściowy. Sir William Smith został naznaczony. Nie mógł wiedzieć, że młody człowiek sprzed paru dni rzuca tak przerażający cień. Dobra, pytanie. Czy mam jakieś wskazówki? Poza tym, że muszę znaleźć... Moment. Że muszę znaleźć drogę okrężną. Znajdź sposób na otwarcie drzwi do szafy w pokoju gościnnym. Znajdź inną drogę wokół ruin do gabinetu. Gruz przy wejściu do jaskini zagra tak. Wszystko zawalone. Zajrzyjmy jeszcze do gabinetu. Może coś znajdziemy ciekawego. Przeglądał księgę monarchów w poszukiwaniu. 9 różnych królów z całej Europy zostało zaproszonych na obiad. Kto się tam tak drze? Woo! Dobra, tu już szukałem, ale może coś pominąłem. Nie. Pierwsze co? Tu byłem? Byłem. Oj, tracisz zdrowie psychiczne, przecież nie jest tak ciemno. Nie, to chyba wszystko było. Nic więcej tu nie znajdę. Tak tylko się upewniam. O, kosteczki. I... <laughs> Cenzura! Czemu cenzura się tym nie interesuje? Dobra. Wracamy do piwnicy. Cokolwiek to by... Czy jak to tam było?
Ho, ho, hol. Profesor Taylor był drugą ofiarą swej przeklętej ciekawości. Hopa. Woo! Ała! <laughs> Skręciłem kostkę i mi oczy zaczęły krwawić. Co? Ej, teraz się nie uleczę? Bez jaj. Magazyn. Oddychał ciężko, starając się powstrzymać krzyk. Wywrócił szafkę z lekarstwami do góry nogami, po czym zwalił się na podłogę. Sięgnął przez rozbitą szybę i złapał wszystkie środki uspokajające, jakie tylko znalazł. Idziemy. Mhm. To źle zwiastuje, że mi się olej skończył. No i serio, ja się nie podleczę teraz. Jezu. To jest trochę głupie. Muszę znaleźć drugi składnik materiału wybuchowego. Tylko że tutaj nie ma nic, co by się wyróżniało na pojemnik rzeczonego. Chyba że tu. Nie. Holender. Może to? Nie, to jest wino. Dlaczego ktoś wymyślił, że to musi... że... Znowu zardzewiał. Ale to już grałem przecież. Co ja to sprawdzam? Dlaczego to musi być chowane w dwóch różnych pomieszczeniach? Coś mi mówi, że dzisiejszy odcinek będzie spokojny, ponieważ Guli będzie nie ogarniał. Mamy tu jakieś pojemniczki? Nie bardzo. O! Proszę bardzo. <clears throat> Znalazłem krzesiwo. Dobra, tabeczka, nie, tabeczka, nie. O, tu jest druga, proszę bardzo. A ja latam jak opętany. Szaleju się najadł. Dobra, kręcimy. O, pi, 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 pi. Więc mówicie, że to jest teraz wybuchowe. A to wybuchnie jak nitrogliceryna. Wyjazd! Guli, trochę powagi, serio. Podniosłem materiał wybuchowy.
O, zgasło mi. Kurde, jak to szybko. Dobra, teraz gdzie ja chcę? Ja pójdę tutaj. <laughs> Drzwi dalej nie chcą współpracować. Dobra, czy ja mogę to teraz jakoś rozsadzić? Powiedzcie mi. Mieszanka gazów palnych? Nie jesteś zbyt blisko od wybuchu materiałów wybuchowych. Ale jak ja to mogę? Może tak to podpal, co? Ej, właśnie, jak ja to mam zapalić? Chyba krzesiwem. Okej. Mam się po prostu cofnąć? Czy co ja mam zrobić? Jak ja to mam zrobić? Co to? A może mam tym rzucić? Nie, nie mam tym rzucić. Może jednak. Chociaż zaraz. No nie wiem, ja to mam czymś rzucić, czy... Bo ja nie wiem. O! O! Pierdut! Czyli to działa jak nitrogliceryna. Brniemy zatem w mrok. Aha, już nie mam ładunku, tak? Dzięki. Czyli tamte zawaliska trzeba będzie w inny sposób pokonać. Ej, teraz jest już jeszcze gęstsza ciemność. Aaaa! Zgasimy to. What the fuck? Recupectularum escazum.
Ha, na zwiastunach w tym miejscu pojawił się już potwór. Także niespodzianki nie będzie, sorry. Czemu tu jest tak ciemno? Poproszę krzesiwo. Dziękuję. O, chlebek. O, z serkiem. <laughs> Chlebek z serkiem. Nie no. O ty gnoj. To teraz... Nie odzywam się. Nie ma mnie tu. Zastanawiam się tylko... Gdzie on poszedł? Tam. No ale to nie wiem, ja mam go wymijać? Mam poczekać, aż sobie pójdzie, czy co? Jak tam mój stan psychiczny? Lekki ból głowy, a to jeszcze spoko. Nie idzie do mnie, czy nie? Nie. Dobra, czyli trzeba się przekraść. Słyszę, że jest gdzieś tu. Jeśli słuchawki mnie nie oszukują. Dobra. Nie teraz! Co ci zrobiła ta kobieta, człowieku? No, poszedł sobie. No cóż. A więc to jest krew tej kobiety. No nie, zaraz będzie po Oliwie. A! O co chodzi? Co tu robią karty tarota? Nie, to nie są karty tarota, to jest przygwożdżone metalowymi płytami. A! Nie wiem, czego się spodziewałem, dotykając ogień, <laughs> naprawdę.
Je tu kto? Nie. Dla pewności. Czy coś tu mamy? Uuu. Na wypadek zagubienia orka. Uwolnić orkę! W przypadku braku kompletu trzech zapasowych drążków istnieje jeszcze jeden, który znajduje się wewnątrz gabinetu i może zadziałać w przypadku, gdy winda znowu nie działa. Należy zawsze używać zapasowych drążków zamiast wspomnianego, chyba że jest to absolutnie konieczne. Oczywiście są tylko dwa. Amplitude Rod, Trinity Steel Rod. Mam rozumieć, czy mi się pojawił za plecami. O, Tinderbox. Nie wiem, czy to dobrze, czy źle, że zamknąłem te drzwi. Hello? Wolę widzieć, jak tam nie wyskoczy. Boże, ale to wywiera presję. Dobra, on jest tam. Nie patrzymy się oczywiście, żeby się nie stracić. Jest blisko. <gasps> Nie! Ciekawe, czy biegam szybciej od niego. A! Biega szybciej ode mnie. No cóż, ta gra była wtedy za prosta, nie? Od tego momentu. Dobra, w takim razie wiemy, że on się... Fuck! Schowamy się. Dobra, to już wiemy, jak on to będzie patrolował. No teraz będzie chodził do tego pomieszczenia z pochodnią i tam. Dalej. Dobra, poszedł już? Jeszcze nie. Fuck, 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 fuck. Ciekawe, czy tu zajrzy.
Dobra, chyba już sobie poszedł. Zastanawiam się, czy by mnie zauważył, jakbym tam poczekał w kącie. Czy on w ogóle ma jakiś schemat, którym się porusza? Poruszyłem łańcuchem, on to usłyszał? W sumie mogłem zapalić te pochodnie. Gdybym wiedział, że już zniknął za tym. Okej. Jesteśmy tuż za nim. Jezu. SMS przyszedł akurat teraz. Nie liczy się! Dobra. Poszedł gdzie? Tędy chyba. Gorsze jest to, że nie wiem, w którą stronę poszedł. Pewnie, żeby było śmieszniej, to poszedł tam, gdzie ja mam iść. Dobra, tu już chyba nie zagląda. Aha, czyli mogę sobie zapalić, żeby wiedzieć, w którym miejscu on się znajduje. Czemu tu nie ma drzwi? Czułbym się o wiele... Fuck. Fuck! Ej, czemu chodzę zygzakiem? Mogłem zapalić jednak tą świeczkę. Co mi się dzieje z mózgiem? Aha. No tak. Ej, serio, moje reakcje... Ruszenie myszką to jest teraz jakieś sekunda opóźnienia. Uwaga, ruszam myszką. Cyk. No dobra, wy tego nie widzicie, ale jakieś pół Oj!
Serio? Tu można zejść na zdrowie psychiczne też? Jako schiza. To ja to sobie zapalę. Dobra, gdzie jest ten stworek? Dobra, już jesteśmy zdrowi. Nam się poprawiło. Tak. Czyli nie chcemy, żeby nam się zdrowie psychiczne psuło. Nie można tego ignorować. Ale ciemno. Gdzie mam iść w ogóle? Do magazynki już sobie raczej odpuszczę. Hmm? Dobra, cisza. Biegniemy. Uuu. No teraz to się zaczyna dopiero. Dziwny list napawał go niepokojem, ale był też jedyną rzeczą, która dawała mu ulgę. Złudny spokój. A!
Don't forget your bag, Daniel.
I won't, Herbert.
There is no shame in using a parasol in the desert.
Nie zapomnę, Herbercie.
As it happens, it's imperative to your survival.
But it looks ridiculous.
The shade will hurt much less than dying, I assure you.
Nie, wygląda śmiesznie. Jeszcze go poklepał po ramieniu. Słuchaj strzał. What the... Czy tamte zwłoki leżały wcześniej? Może to jest właściciel tej fontanny? Jego ciała tu nie było. A to skrzydło... Aha, z tego... Odpadło? Nie, nie odpadło. A tu podtrzymuje. Ej, ale to jest z kamienia, wiesz o tym, nie ma co tam lizać. Nie, naprawdę, próbowałem. Nie, nie ma sensu, daj sobie spokój, stary. A chyba, że... Jeśli się nadstawił pod strumień, to ja rozumiem. To nie, to ja nie przeszkadzam. <laughs> O Jezu. Ale klucza dalej nie mam. Co nie? Pewnie, że zamknięte. Czemu miałoby być otwarte? Ale coś tam wspominał o gabinecie. Zamek jest zepsuty. Nie. W przypadku braku kompletu jest jeszcze jeden, który znajduje się wewnątrz gabinetu. No właśnie. To idziemy teraz do gabinetu. <clears throat> Gabinet. Profesor Taylor był drugą ofiarą swojej przeklętej ciekawości. Tylko że ja tu nic takiego nie widziałem. Żeby się świeciło. Nie. No, musimy sobie zapalić trochę światła. Everything is gone. Nie, nic nam się tu nie świeci. Jedziemy. Przecież te psy już nie żyły, czemu wyły? No właśnie. Dla pewności zamknę. <laughs> Znowu do tego gabinetu. Znowu psy, słuchaj. Dobra, no to poszukajmy tego drążka. Drążka. Nie, nie tego drążka. Świntuchy. Nie. Nie. Też nie. Dobra. W szuflady patrzyłem? Chyba nie. Kurde. Trzeci drążek w gabinecie. Ale tu nie ma nic takiego, szukałem tutaj. Nic mi takiego w łapki nie wpadło. Wewnątrz gabinetu może działać. Chyba że ten trzeci drążek tam jest w tej windzie i wcale nie muszę tu zaglądać. Co ja robię w ogóle? Zakamarki ludzkiej czaszki. Nowy serial na TVN-ie. To jest dalej zawalone, prawda? Prawda. F. Dobra, zobaczmy do tej windy. A nuż akurat coś tam będzie. A nuż coś się wydarzy. Oddychał ciężko, starając się powstrzymać krzyk. Wywrócił szafkę z lekarstwami do góry nogami, potem zwalił się na podłogę. Sięgnął przez rozbitą szybę i złapał wszystkie środki uspokajające, jakie tylko znalazł.
KRP. O, zniknął. Już się nasiedział pod tym strumieniem. Może ta gra sprawia, że człowiek zamyka za sobą wszystkie drzwi. Wtedy się czujemy bezpiecznie. Ale to jest oczywiście bezpieczeństwo ułudne. Dobra. Czy nie? Nie działa. Nie interesuje mnie to. Ja idę na górę. I skąd mam wziąć trzeci drążek? Nie wiem. Skąd mam wziąć klucz do maszynowni przede wszystkim? Ha. Chyba że nie miałem iść jeszcze tutaj. Tylko klucz do maszynowni będzie jeszcze tam w jednym pomieszczeniu, do którego nie zaglądałem, a z którego potwór wylazł. No dobrze, cóż, Poszukamy tego w następnym odcinku. Ja wam w międzyczasie dziękuję za uwagę. Mam nadzieję, że się podobało. Jeśli tak, pamiętajcie o zostawieniu łapy w górę i komentarza. Dzisiejszy Clean Pants Challenge podsumowuje, czemu ja w to gram. Zapraszam was już do następnego odcinka już za tydzień. Trzymajcie się, do zobaczenia. Na razie.